W świecie szachów funkcjonują bardzo dziwne nazwy otwarć szachowych i B cztery w pierwszym posunięciu funkcjonuje jako otwarcie polskie, ale też funkcjonuje jako debiut orangutana, więc wydaje mi się, że najlepiej byłoby to po prostu skleić w otwarcie polskiego orangutana i to otwarcie zagrałem teraz na turnieju szachów szybkich w Katowicach. Przeciwnik odpowiedział klasycznie ruchem E pięć i z jednej strony jest spora logika w tym głównym wariancie, ponieważ biały ma tutaj więcej pionów w centrum, ale też czarnemu łatwiej swoimi pionami ruszyć. Natomiast z drugiej strony bardzo kuszące jest teraz posunięcie skoczek C sześć, no bo czarny rozwija tego skoczka, atakuje jeszcze gońca przy okazji, wygląda bardzo kusząco. I właśnie na to zagranie mój przeciwnik się skusił. I w tej konfiguracji jestem zdania, że biały dostaje bardzo, ale to bardzo przyjemną pozycję, więc chyba częściej będę to otwarcie wrzucał. O co tutaj chodzi? Czarny w partii zagrał D pięć i teraz problem jest taki, że pion C siedem jest zablokowany przez własnego kolegę z drużyny. A ten pion jest bardzo istotny, żeby wzmocnić kontrolę nad centrum bądź wesprzeć kolegę na D pięć. Więc ten skoczek na C sześć delikatnie utrudnia koordynowanie gry czarnemu. I ja od razu to wykorzystałem. Zagrałem posunięcie E trzy, przeciwnik zrobił roszadę i wrzuciłem posunięcie C cztery, czyli chcę wyrwać tego jedynego centralnego piona przeciwnika i później będę chciał te swoje centralne piony uruchomić. W partii goniec G cztery, no to ja zgodnie z planem wybiłem goniec E dwa i tutaj zrobiłem sobie elegancko roszadkę i tak na dobrą sprawę ciężko jest powiedzieć, co tutaj czarny ma grać. Ja tak siedziałem podczas partii, widziałem, że przeciwnik się mocno poci, żeby coś tutaj znaleźć sensownego. No i tak szczerze powiedziawszy, z drugiej strony szachownicy też nic nie widziałem. Właściwie jedyne, co mi się wydaje w miarę rozsądne, to dorzucenie tutaj wieży do akcji. No i może gdzieś tam jakiś przerzut hetmana, żeby pomyśleć o jakimś ataku. To jest bardzo naciągane, bo tutaj biały oczywiście ma solidną pozycję, nie ma żadnych słabości, więc raczej powinien się obronić w miarę łatwo, ale z drugiej strony jest to jakaś gra.
I tutaj mój przeciwnik zdecydował się na goniec E siedem, no to ja D cztery, przeciwnik goniec F sześć, czyli wieżą zabezpiecza pole E cztery, no ale teraz ja skoczek B D dwa i naprawdę świetna pozycja z tego wyszła, więc no tak trochę, no nie ukrywam, dla beki to B cztery zagrałem, bo tam na streamie o tym rozmawialiśmy z widzami, no i tak stwierdziłem, dobra, to w Katowicach zagram, ale tak sobie myślę, że powinienem się mocniej przyjrzeć temu otwarciu, bo jeżeli tego typu pozycje będę dostawał co partię, to będę <laughs> bardzo, bardzo zadowolony. No dobra, więc przeciwnik tutaj oczywiście załapał, w czym jest problem. No i zdecydował się odejść skoczkiem na B sześć, ponieważ jeżeli teraz zagram E cztery, no to następuje bicie i jak odbiję skoczkiem, to obronię piona, ale stracę tego z E cztery, a jeżeli zbiję gońcem, no to teraz stracę tego z D cztery, więc jeszcze jest za wcześnie, żeby tym pionem ruszyć, ale spokojnie, ja się tutaj nigdzie nie śpieszę, no bo przeciwnik nie ma żadnych gróźb, więc ja zagrałem wieża C jeden. Przeciwnik hetman D sześć, no to ja skoczek B trzy. Na spokojnie ja się tutaj e, przestawiam, aktywizuję. E, Przede wszystkim jestem zainteresowany zameldowaniem tego skoczka na polu C pięć. E, Ten skoczek na C pięć będzie niezwykle aktywny. No to przeciwnik się broni, no ale teraz ja hetman C dwa. Robię miejscówkę dla wieży, no i gdzieś tam oczywiście cały czas mam na radarze zagranie E cztery. Przeciwnik wieża C osiem, no to ja jeszcze tutaj tę wieżę dorzuciłem. Ja tak lubię mieć wszystkie figury w akcji. Jeżeli przeciwnik nie ma gróźb, no to co się tutaj będę wyrywał? Na spokojnie się szykuję. Przeciwnik G sześć z planem prawdopodobnie zablokowania E cztery i teraz stwierdziłem, że okej, wszystko, co tutaj miałem do zrobienia, to zrobiłem. Wszystko jest tutaj elegancko przygotowane, więc to jest czas najwyższy, żeby uruchomić te centralne piony. I zagrałem sobie tutaj E cztery. Stockfish tego ruchu nie docenia. Znaczy, no cóż, po prostu widzi chytrą taktykę, o której istnieniu nie miałem zielonego pojęcia, tak samo przeciwnik, ale pomijając ten pewien szczegół, to moje centrum jest przepiękne. Te centralnie ustawione piony, no świetnie tutaj kontrolują wszystkie pola, no i tylko czekać, aż ruszą dalej. Problem jest jeden, skoczek B cztery. I ja założyłem, że no zawsze odchodzę hetmanem na B jeden i jest tak zwany luzik arbuzik.
Ale okazuje się, że hetman E sześć jest bardzo wkurzające, ponieważ trochę nie bardzo mam jak w prosty sposób piona zabezpieczyć, bo jak zagram E pięć, no to goniec F pięć, hetman musi odejść i wjazd na C dwa. I tutaj są pewne nieprzyjemności, więc no przyznaję się, absolutnie hetman E sześć po skoczku B cztery nie widziałem, całe szczęście przeciwnik też nie widział i od razu się tutaj wycofał, żeby uniknąć widełek. No to ja powinienem zagrać H trzy, żeby tutaj parę gońców capnąć, ale zagrałem A trzy, bo tutaj jakoś to skoczek B cztery właśnie zaczęło mi przeszkadzać. Przeciwnik hetman F siedem, no to teraz sobie H trzy zagrałem, przeciwnik zbił, ja odbiłem, no i idealna pozycja, tak? Para gońców, pozycja otwarta, mam prześliczne centrum, całkowitą kontrolę, no jest idealnie. I tutaj powinienem pójść za ciosem właściwie. Tutaj zbyt spokojnie podszedłem do tematu. Powinienem walnąć E pięć od razu, jest tutaj presja na C sześć, pośrednio też na B siedem i ten mój białopolowy goniec nie ma oponenta. A jeszcze przy okazji grając E pięć, to blokuje tego gońca z G siedem, więc to jest podwójnie idealne dla mnie, no bo siebie aktywizuję, przeciwnikowi utrudniam życie, no jest świetnie. No ale ja tutaj stwierdziłem, że sobie poatakuję po linii B. Przeciwnik zagrał A cztery, ja sobie odszedłem, ponieważ miałem założenie, po tym jak przeciwnik zagrał A pięć, no to miałem założenie, że on chce zagrać A cztery, a to A cztery jest głupie, ponieważ ten pion jest wysunięty, nie ma odpowiedniego wsparcia, więc będę w stanie tego pionka atakować. Więc wyszedłem z założenia, że jeżeli przeciwnik robi coś głupiego, to nie należy mu przeszkadzać. I w partii skoczek B sześć, no to ja teraz E pięć zagrałem, wiadomo o co chodzi. No i przeciwnik wieża D osiem. Tutaj jeszcze bić na C sześć nie chciałem, ze względu na goniec bije E pięć na koniec wariantu. I tutaj problemem jest oczywiście podwisająca wieża na D jeden, wieża E jeden na kontrzwiązanie nie działa ze względu na szacha. No i tutaj tracę materiał. W związku z tym zagrałem sobie najpierw skoczek E dwa. Przeciwnik teraz już uciekł, no to ja goniec C trzy, przeciwnik musiał się wrócić. No i tutaj właściwie wszystko mogę zrobić. Yy, mogę nawet zagrać goniec E cztery i F cztery, żeby już tak wiecie, totalnie zdominować sytuację w centrum. Yy, wtedy ten goniec z G siedem yy, absolutnie nie będzie miał się gdzie ruszać. Yy, no ale ja tutaj delikatną pajacerkę postanowiłem odwalić.
ponieważ zbiłem na C sześć i zagrałem goniec B cztery. No pozycja cały czas jest świetna, nie da się ukryć, że te piony na linii C są bardzo słabe, pion A cztery też jest dosyć słaby, też jest tutaj problemem, więc no biedna, po prostu biedna jest ta pozycja czarnego, ale mogłem mieć jeszcze lepiej, zostawiając sobie tego gońca i skupiając się na zdominowaniu centrum. No i ja teraz atakuję, oczywiście na C sześć, przeciwnik skoczek D pięć i no mogłem zbić na A cztery, ale no właśnie miałem jakieś takie na spokojnie podejście w tej partii i postanowiłem tak upiec oponenta, zgrillować pomału tutaj oponenta, czyli pozbyłem się jedynej aktywnej jego figury. Gdyby nie wymienił, no to wtedy tym skoczkiem bym przeszedł na E cztery i gdzieś tam próbowałbym wejść na C pięć albo na F sześć, więc przeciwnik miałby jeszcze gorzej. I teraz po prostu chcę zdobyć te pionki, więc prymitywny plan. Choć okazuje się, że nie jest łatwo się obronić, no bo jakieś wieża E sześć, no to ja gram hetman C cztery, wieża D trzy, wieża C trzy i tutaj przeciwnik no kompletnie nie ma się gdzie ruszać. Więc ja lubię takie pozycje, gdzie niczym nie ryzykuję, bawię się za darmo, a przeciwnik musi się pocić. No ale tutaj przeciwnik postanowił oddać tego piona z C sześć, idąc na aktywność, ale dużo tej aktywności po prostu nie dostał. Wieża A siedem obronił na C siedem, no i teraz jeszcze bardzo fajny manewr, wież na czwartą linię. I to jest idealne ustawienie dla tych wież, bo zabezpieczam piona i jednocześnie atakuję słabość przeciwnika, więc no kompletna dominacja. I teraz jak wygrywać tego typu końcówki? To jak komentuję partie widzów, czy oglądam partie widzów, to widzę, że są problemy z tego typu pozycjami, ponieważ mało doświadczeni zawodnicy starają się gdzieś natychmiastowo ubić przeciwnika, zdobyć pionka, jakiegoś mata wlepić, zrobić sobie wolniaka, tego typu rzeczy. A w takich pozycjach, gdzie masz przewagę materialną i masz też całkowitą kontrolę, że przeciwnik jedyne co może robić to stać w miejscu, to w takich pozycjach nie śpiesz się, tylko zrób milion małych poprawek, ustaw wszystko najidealniej jak tylko się da i wtedy y, dopiero przejdź do konkretów. Więc od czego należy tutaj zacząć? Oczywiście od aktywizacji tego króla. Więc przeszedłem sobie tym królem aż na E cztery, no i widać, że to bardzo dużo w tej pozycji zmieniło.
I teraz zaktywizowałem sobie wieżę, żeby sprawdzić, co tam przeciwnik będzie chciał robić. To też jest dobra technika, no bo być może przeciwnik wpadnie na coś głupiego, nie? Więc jeżeli ja się nie muszę śpieszyć, no to tak polatam sobie figurami, zobaczymy, co przeciwnik zrobi. Może przeciwnik sam z siebie się wywróci. No i teraz kolejna poprawka. Podciągam piony do akcji. Cyk, podciągam kolejnego piona do akcji. No i teraz widzicie, że po aktywizacji króla oraz po podciągnięciu piona z linii F, no to dużo się zmieniło w tej pozycji, bo teraz pojawiły się nowe groźby. Przeciwnik zagrał król E siedem, no to ja dopchałem tego piona jeszcze dalej. Przeciwnik król D siedem, w ogóle czarny ma problem, żeby znajdować jakiekolwiek posunięcia w tej pozycji. No to ja wieża F osiem musiał obronić i ja teraz wieża D osiem. I tutaj właściwie jeden trik musiałem policzyć, ale no ogólnie ta, ta końcówka była dramatyczna. No można by jeszcze tam próbować jakieś wieża B pięć, żeby się tutaj niby y, aktywizować, no ale prawda jest taka, że to z deszczu pod rynnę, y, bo teraz y, w ogóle będę miał y, dwa wolne piony centralnie, więc i tak tymi pionami polecę, no nic się tutaj nie da zrobić. A mm, tak jak to poszło w partii, y, grożę teraz matem i przeciwnik się obronił i tutaj właściwie jedną rzecz musiałem policzyć, czy przypadkiem jakiegoś pata nie będzie, bo ten król przeciwnika ma mało miejsca, ale nie ma pata, więc zbiłem na C sześć, przeciwnik musiał tutaj odbić, zbiłem na D pięć, no i faktycznie jedynie ta wieża e, może się ruszać, ale przeciwnik nie zdąży tej wieży oddać, no bo oczywiście wlepie mu mata. Więc y, muszę powiedzieć, że to posunięcie B cztery y, zadziałało y, świetnie. No i wydaje mi się, że będę chciał to włączyć do repertuaru, szczególnie z niżej notowanymi zawodnikami, zamiast się tam wdawać w jakąś sprzeczkę teo- teoretyczną, a juniorzy są teraz w debiutach świetnie obkuci, no to rzucę sobie jakieś B cztery i gramy w szachy. Musi zawodnik myśleć od pierwszego <laughs> ruchu często. Także ciekawa koncepcja i cóż, jeszcze tak, no jako Polak rodak, no głupio nie mieć otwarcia polskiego w repertuarze, co nie?